Pokój dobro, witam wszystkich na 172. spotkaniu z cyklu Głos Biura Promocji Kultu Męczenników z Pariacoto. Dzisiaj mamy 12 stycznia 2024 roku, jest piątek i znajdujemy się w Czechach, w Brnie, w parafii pod wezwaniem Świętych Janów, świętego Jana Chrzciciela i świętego Jana Ewangelisty. W tej to parafii dzisiaj odbywa się uroczystość przekazania relikwii pierwszego stopnia pierwszych polskich misjonarzy męczenników, błogosławionego Zbigniewa Strzałkowskiego i błogosławionego Michała Tomaszka. Zapraszam wszystkich do obejrzenia relacji z tego wydarzenia.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Buď pochválen Pán Ježíš Kristus.
Na wieki wieków.
Dzisiaj w waszej parafii, w tym kościele, uroczyste przekazanie relikwii pierwszych polskich misjonarzy męczenników
Dneska v naší farnosti je slavnostní předání ostatku prvního stupně našich minoritských polských spolubratří mučedníků z Pariacota.
błogosławionego Zbigniewa Strzałkowskiego i błogosławionego Michała Tomaszka.
Pozwólcie, że na początku odczytam dekret ojca prowincjała przełożonego, który przekazuje te relikwie do tego miejsca.
Dovolte, abych na začátek přečetl dekret otce provinciála krakovského, který předává relikvie naší farnosti.
Prowincjał prowincji świętego Antoniego Padewskiego i błogosławionego Jakuba Strzemię.
Provinciál provincie svatého Antonína Padovánského a Jakuba Střemě,
Zakonu Braci Mniejszych Konwentualnych Franciszkanów w Polsce.
řádu bratří menších konventuálních v Polsku.
Niniejszym przekazuję relikwie pierwszego stopnia błogosławionego Zbigniewa Strzałkowskiego i błogosławionego Michała Tomaszka
Tímto předává relikvie prvního stupně blahoslavených Zbigniewa Strzałkowského a Michala Tomáška
oraz certyfikaty postulatora generalnego
a také certifikáty generálního postulátora
dla Franciszkańskiego Kościoła pod wezwaniem Świętych Janów w Brnie na Czechach.
pro minoritský kostel u svatých Janů v Brně v Čechách.
Kraków, 12 stycznia 2024 roku.
Krakov 12. ledna 2024.
Podpisany ojciec Marian Gołąb, prowincjał.
Podepsaný provinciál krakovský otec Marian Gołąb.
I teraz uroczyście przekażę te relikwie na ręce ojca gwardiana i tutaj już na stałe te relikwie zostają w tej świątyni.
A nyní slavnostně předávám tyto relikvie do rukou otce Gvardiana a tyto relikvie tady zůstanou už na pořád.
Tak my moc děkujeme bratru Janovi za předání takto vzácných relikví. Jsme rádi, že tito dva blahoslavení bratři nás budou se našimi přímluvci jak pro celou farnost, tak i pro naše bratrské společenství bratří minoritů. Jsou to naši řádoví mučedníci. Takže ještě jednou děkuji bratru Janovi.
První sliby měl roku 1981 a po 6 letech přijal kněžské svěcení. Po několika letech pastorační práce v Pinsku také on se věnoval misím v Peru. V rozlehlé peruánské farnosti Pariacoto, diecéze Chimbote, svěřené řádu bratří minoritů, oba pobývali téměř 2 roky.
I to już wszystko w tym spotkaniu. Zapraszam na następne. Zapraszam do oglądnięcia stron internetowych poświęconych męczennikom. Linki znajdziecie na końcu tego filmu. Zapraszam do subskrypcji kanału Michał i Zbigniew. Dzięki temu będziecie na bieżąco otrzymać informacje o wszelkich nowych filmach pojawiających się na tym kanale. Zapraszam również do ściągnięcia aplikacji mobilnej Męczennicy z Pariacoto. Tam możecie wpisywać swoje prośby, podziękowania i świadectwa. Niech bracia męczennicy wszystkim wam błogosławią. Pokój i dobro.
Na wieki są, oni tutaj są, są nadziei promiennym znakiem. Ich krew do nowego życia budzi nas. Oni tutaj są, są nadziei promiennym znakiem. Ich krew do nowego życia budzi nas.